Prezentujemy sześć niezwykłych kobiet. Są znane i mniej znane, wszystkie aktywne, odważne i na pewno warte zapamiętania. Opowiadać o nich będą współczesne, aktywne kobiety, które wzięły udział w projekcie herstorycznym Stowarzyszenia Stulecie Kobiet Podlaska Księga Kobiet. Helena Bohle-Szacka, Lilka, kreatorka mody i malarka.
Jestem prawnuczką Aleksandry Dobrzyńskiej z domu Stankiewicz, wnuczką Moniki Dobrzy- Szejn Tatarzyńskiej z domu Dobrzyńskiej, córką Ireny Szczygieł z domu Szejn, mamą Julii i Oskara. Wybrałam Helenę Bohle-Szacką, całkowicie zapomnianą, postać niezwykła, bo związana, bardzo bliska mi, bo związana ze sztuką, modą, polityką, działalnością polityczną w tych bardzo trudnych czasach, w wspomaganiu Polski kiedy, i Polaków, kiedy tutaj był stan wojenny, i pomaganiu tym, którzy znaleźli się na emigracji. Helena urodziła się w Białymstoku w bardzo ciekawej rodzinie, bo tata był, jak sama podkreślała, Polakiem pochodzenia niemieckiego. Należy pamiętać, że Białystok jako ten tygiel wielokulturowy no, miał mieszkańców niemieckie, pochodzenia niemieckiego, żydowskiego, rosyjskiego, białoruskiego i tak dalej, i tak dalej. Aleksander Bohle, niezwykle przystojny mężczyzna, był ewangelikiem i zakochuje się w pięknej Żydówce, żonie jeszcze wtedy jednego z najlepszych muzyków białostockich, Józefa Aronsona. Jak to Lilka powiedziała, rozwodzi szybko mamy, która jeszcze była w, w ciąży właśnie z pierwszym mężem. Szybciutko żeni się z nią, adoptuje tą pierwszą córkę, Irkę. No i w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku na świat przychodzi Helena, zwana w domu Lilką. Dzieciństwo spędza na Jurowieckiej dwadzieścia sześć, bo tam znajdowały się domy rodziny, rodziny Bohle. To, to dzieciństwo jest rzeczywiście szczęśliwe. Przepiękni rodzice, elegancka matka z Żydówką, jej córki również szczególnie Irka. Natomiast Lilka ma ojca Niemca, więc daje jej to na początku jeszcze taką kartę przetargową, że ona może przebywać z ojcem.
Aleksander wyprowadza żonę, rodzinę z getta, ukrywa Irkę, ale niestety w trakcie, Irka miała bardzo semicką urodę, tego się po prostu nie dało ukryć. I w trakcie, kiedy przeprowadzano ją do następnej kryjówki, została, nie wiadomo co się stało, ale wiadomo, że została zamordowana. Wówczas to Aleksander zabiera Fanny do domu, ukrywa ją w domu, ma, mieszka, jak to Lilka powiedziała, mieszkałam z rodzicami, z mamą za szafą. W, w domu Bohle zamieszkuje przemysłowiec z Prus z żoną, którzy widzą żonę Aleksandra, ale są bardzo życzliwi i udają, że jej po prostu nie ma. Aleksander Bohle bardzo angażuje się w ruch antyfaszystowski, szczególnie pomaga Żydom. Prawdopodobnie dlatego Lilka zostaje, jako ma wtedy piętnaście szesnaście lat, zostaje aresztowana. Jest to, to początek tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Osadzona zostaje w więzieniu na Kopernika, skąd wysyła ojcu grypsy. Opiekuje się kobietami, które trafiają do więzienia, dziećmi i pamięta ten horror tego więzienia, który później, o którym później świadczy już po wojnie. Niestety, mimo wielu starań Aleksandrowi nie udaje się Lilki uratować. Lilka trafia do Ravensbrück, gdzie przechodzi gehennę. Ona o tym nigdy nie powiedziała, ale prawdopodobnie była królikiem doświadczalnym. Później to, że nigdy nie mogła mieć dzieci, to i, i liczne choroby to były skutki obozu. Później przechodzi jeszcze jeden obóz, idzie w marszu śmierci. W końcu zostaje uwolniona przez wojska amerykańskie. Wraca do Białegostoku, rysuje. Narysowała Matkę Boską z Ravensbrück, którą sama się, no trudno, ale ona miała twarz Polinegri, ale tak sobie ją wyobrażałam. Robi też rysunki z tego, z Marszu Śmierci. Niestety to wszystko zostaje później skradzione. Ona odtwarza to później z pamięci. Wraca do domu, waży trzydzieści sześć kilo. Białystok, jak wiemy, jest zniszczony, rodzina Bohle przenosi się do Łodzi. Łódź wtedy, Warszawa jest zniszczona, to chwilowo Łódź jest tym miejscem, tą stolicą kulturalną odbudowującej się Polski. Lilka zaczyna studia na Wydziale Sztuk Pięknych w Łodzi, jest uczennicą Strzemińskiego. Zaczyna projektować modę. Ale dotyka ją kolejna tragedia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Bohle zostaje aresztowany i już z więzienia U B nie wychodzi. Matka się załamuje, wyjeżdża z Polski. Natomiast chyba poszukując takiej stabilizacji, Lilka wychodzi za mąż za dużo starszego mężczyznę, lekarza, który stwarza jej, no, opiekuje się Młodą dziewiętnastolatką. Matka jest przeciwna temu małżeństwu, bo twierdzi, że no, chyba nic z tego nie będzie. I rzeczywiście, kiedy Lilka zaczyna studiować, nagle zrzuca z siebie ten balast wspomnień wojennych, chce być młoda, chce się bawić, zakochuje się koledze, w koledze z roku, Jurku Urbanowiczu. Jest to wielka miłość i wtedy Lilka zaczyna też projektować modę. Jest głównym kierownikiem projekt, projektowym, można powiedzieć, projektantką, jak to byśmy dzisiaj powiedzieli, Telimeny. Później jest epizod, epizod z modą polską i tam no, rządzi, wiadomo, cesarzowa Grabowska. A Lilka chce zmienić tą modę. Wiadomo, że Grabowska raczej szła w stronę Coco Chanel. Natomiast już jest potrzebna moda dla dzieci, moda dla nastolatek, szczególnie dla nastolatek, które chcą żyć inaczej. Lilka odchodzi i zaczyna pracować jako główny projektant w domu mody Leda. Z tąże Ledą wyjeżdża jako pierwsza w ogóle projektantka do, ówczesne, do Berlina Zachodniego, gdzie pokazuje swoje projekty, cieszy się to wielkim zainteresowaniem, projektuje liczne etykiety, maluje. No jest rzeczywiście, można powiedzieć, kobietą, jeżeli chodzi o artystką wszechstronną. No i rozpada jej się drugie małżeństwo, bo poznaje intelektualistę Szackiego, który ją zaczarowuje, ale niestety w sześćdziesiątym ósmym roku Szacki musi wyjechać. Helena jedzie za nim. No i zaczyna się emigracja. Jest Monachium, jest Wolna Europa, później jest Berlin. Jej dom staje się hotelem, między gdzie właściwie bywają wszyscy. Jest to taki hotel, mieszkanie, salon, salon kulturalno-polityczny. Robi wystawy Polakom, którzy mogą się wystawić w Berlinie, nie tylko Polakom, a też przyjaciół na całym świecie. I bardzo wspomaga, jak się okazuje, środowisko artystów białostockich. Zaprasza ich do siebie. Lilka do, odeszła. Pokazano mi zdjęcia, gdzie naprawdę ją pochowano, gdzieś koło Berlina. I ona jakby we mnie była, była cały czas. Później, kiedy zaczęłam pracować już w Galerii Ślendzińskich, ja nie wiem w jaki sposób znowu na tą Lilkę trafiłam. Zaczęliśmy wtedy szukać kontaktu z, z rodziną. Okazało się, że no, nikt nie został z rodziny, ale zostali przyjaciele, którzy jakby byli olbrzymią rodziną. Nie miała szczęścia w miłości, ale była tak życzliwa, tak radosna, taka z taką dużą empatią w stosunku do ludzi, ale także to, co jest bardzo istotne, z dużym dystansem również do siebie.